Cześć! Dzisiaj opowiem Wam o moim ulubionym motywie literackim, czyli pierwszy kontakt. Historie o obcych to jedna z moich ulubionych historii i polecę Wam 6 książek plus siódma, taka trochę bonusowa, bo ona nie do końca jest o pierwszym kontakcie, ale obcy też się tam pojawiają. I są to nie wszystkie książki, które czytałam z tego gatunku, czy z tym motywem, ale moje ulubione. Czyli można by powiedzieć, że to już jest taki creme de la creme. I zacznę od mojego, no chyba jednego z najbardziej cenionych i lubianych autorów i książkę tą kocham całym moim sercem, bo jest to Solaris pana Stanisława Lema. Nasz główny bohater jest naukowcem i ląduje, zostaje przyjęty do ośrodka badawczego na obcej planecie. Celem ośrodka jest zbadanie obcej planety, ale też także obcej inteligencji. I to, co tutaj jest ciekawe, to to, że właściwie to jest jeden obcy. Tutaj inteligencją jest ocean. I nasz główny bohater próbuje wybadać tego obcego, próbuje nawiązać kontakt z oceanem, co no nie do końca jest proste. Tym bardziej, że właśnie w tej stacji dzieją się bardzo dziwne rzeczy, to znaczy nasi bohaterowie spotykają osoby, których tam nie ma. Jest to typowa książka Lema, bo tutaj tego obcego wykorzystujemy do tego, żeby zastanowić się, czym jest człowiek. Gdzie są granice człowieczeństwa? Co to znaczy być człowiekiem? Ale to też jest historia o miłości, bo nasz główny bohater spotyka swoją miłość. Jeśli ktoś mi powie, że w książkach science fiction nie ma przepięknie napisanej miłości i że są to książki aromantyczne, to osoba, która tak myślisz, się mylisz. To jest chyba najromantyczniejsza książka, jaką w życiu przeczytałam. Ale klimat tej książki jest cudowny, bo on jest taki bardzo niepokojący, bo my nie do końca wiemy, czy ten obcy jest pozytywnie nastawiony do tych ludzi, czy nie. Kim są te osoby, które nasi bohaterowie spotykają, czy oni istnieją, czy nie, czy to są tylko wymysłem wyobraźni bohaterów. Jakby próbujemy razem z bohaterami odkryć, co się tu tak naprawdę dzieje. Jest to inteligentna, błyskotliwa, okraszona retrofuturyzmem Książka o tym, co to znaczy być człowiekiem. To jest mój drugi film, gdzie polecam Wam konkretne książki z jakiejś konkretnej kategorii, bo wcześniej nagrałam film o książkach do 250 stron. Teraz mówimy o kontakcie z obcą cywilizacją, a nazwisko tego autora znowu się powtarza, w sensie to będzie ta sama osoba, ale książka będzie inna, bo będzie to Ambasadoria Chiny Mieville. To jest bardzo ciekawa książka i od razu mówię, że ona nie jest do końca prosta, bo w tą książkę jest bardzo ciężko się wgryźć, bo autor nas rzuca do tego świata i nic, absolutnie nic nam nie tłumaczy, nic nam ci bohaterowie nie próbują przybliżyć. My sami musimy wyciągać wnioski i te informacje sobie, wiecie, wyciągać z dialogów czy z tego, co dane osoby robią i sobie to układać jak puzzle. I dopiero jak połączymy kilka puzli w całość, to wychodzi nam, co tu się tak naprawdę dzieje. A książka jest ciekawa, bo tutaj już ten kontakt nastąpił. To znaczy cała historia dzieje się w mieście o nazwie Ambasadoria, bo jest to miasto ludzi na obcej planecie, gdzie żyje obca forma życia. I ta nasza ambasadoria właśnie pełni funkcję ambasady, czyli te stosunki dyplomatyczne międzygalaktyczne, między nami a obcą inteligencją już się nawiązały. I to jest turbo ciekawe, bo ta książka tak naprawdę nie skupia się na polityce, na ekonomii, tylko na tym, jak się dogadujemy, bo ta książka jest o języku. To jest w ogóle fascynujące, że autor naprawdę odrobił zadanie domowe i teraz trochę wyjdzie ze mnie filolog, bo ta książka jest naładowana badaniami na temat języka, bo na przykład tutaj autor skupia się na tym, że to, że w jakim języku mówimy, obrazuje to, jak patrzymy na świat. I faktycznie takie badania się prowadziło i wciąż się prowadzi, bo to jest fascynujące. Na przykład teraz trochę Wam opowiadam o języku, bo to jest dosyć ciekawe. Na przykład jak ludzie opisują i jak myślą o przestrzeni wokół siebie i to jest ściśle związane z językiem, jakim się posługujemy. Na przykład ludność indiańska z okolic Meksyku mają swój własny dialekt, gdzie przestrzeń wokół siebie jest opisywana za pomocą ludzkiego ciała i oni na przykład mówią, że kot siedzi na twarzy dywanu albo, nie wiem, dziecko siedzi na ręce drzewa. Co jest w ogóle super ciekawe, nie? No bo my tak nie myślimy o przestrzeni, nie myślimy tak o tym jako o częściach ciała, ludzkiego ciała, więc to jest w ogóle mega ciekawe. I w tej książce jest mnóstwo takich teorii dotyczących językoznawstwa, bo na przykład, żeby się porozumieć się z obcymi, którzy żyją poza ambasadorią, bo na tej planecie ludzie jakby nie mogliby żyć, nie mogliby oddychać, więc ta ambasadoria jest to trochę takie getto, no bo ona, wiecie, jest pod kopułą, ona jest zamknięta i ludzie nie mogą wychodzić z miasta, a obcy są tutaj nazywani w tej rzeczywistości gospodarzami. No i żeby porozumieć się z tymi gospodarzami, musimy mieć tłumaczy i ci tłumacze też są w ogóle super ciekawi, bo oni to są dwoje ludzi, którzy fizycznie nie są ze sobą połączeni, ale psychicznie są jednością. Oni siebie uważają jako jedna osoba. I tylko oni są w stanie nawiązać kontakt z gospodarzami i są w stanie z nimi porozmawiać i wymienić informacje. Oprócz tego ludzkość jeszcze musi robić jedną rzecz, żeby móc nawiązać kontakt, ale o tym Wam nie powiem, gdyż byłby to za duży spoiler. Podsumowując, uważam, że bardzo ciężko jest się wgryźć w tą książkę, ale jak już zaakceptujemy konwencję i poukładamy puzzle, to warto, naprawdę. Dalej mam książkę, która jest bardzo popularna, bo jest to Problem Trzech Ciał. Jest to trylogia. Ja w tym miesiącu przeczytałam drugi tom, który bardzo mi się podobał. I uważam, że ten drugi tom jest o wiele, o wiele lepszy niż pierwszy. No ale żeby do niego dojść, żeby go móc przeczytać i zrozumieć tę historię, należy najpierw przeczytać pierwszy. I ja uważam, że ten pierwszy tom jest dobrą powieścią, ale drugi rozłożył mnie na łopatki. Ta książka zaczyna się od fali samobójstw wśród fizyków i astrofizyków, no ogólnie wśród naukowców. Oprócz tego mamy też dziwną grę, która się nazywa Problem Trzech Ciał. I ta gra polega na tym, że znajdujemy się na planecie, gdzie mamy trzy słońca. I te trzy słońca krążą wokół naszej planety w taki sposób, że co ileś lat nasze słońca są tak daleko od planety, że wszystko zamarza i życie nie jest możliwe, a co ileś setek lat jest tak gorąco, że również całe życie umiera. No i ludzie, którzy grają w tą grę, starają się znaleźć rozwiązanie, starają się uratować cywilizację. Tak naprawdę ta gra odzwierciedla prawdziwy świat. Świat istot, którzy się nazywają Trisolarianie i oni po prostu nie mogą tam żyć, bo ich układ planet jest taki, a nie inny, że muszą po prostu poszukać lepszego miejsca do życia i tym miejscem jest Ziemia. Więc postanawiają tą Ziemię najechać i przejąć, żeby móc egzystować. I to, co dla mnie jest najbardziej interesujące w tej książce, to to, jak wiele postaw ludzie mają w stosunku do takiego kryzysu. Bo mamy tutaj bohaterów, którzy stoją po stronie obcych i wręcz im pomagają, a mamy tutaj bohaterów, którzy próbują zapobiec całej wojnie albo zrobić tak, żeby tą wojnę wygrać. I mam trochę wrażenie, że za dużo Wam opowiedziałam a propos pierwszego tomu, ale mam takie wrażenie, że ten pierwszy tom to jest taki, wiecie, to jest taka rozbiegówka do tego drugiego tomu, który jest no genialny, bo tak naprawdę cała ta historia zaczęła się za czasów Mao, za czasów rewolucji kulturalnej. Tutaj bohaterowie to jest ta warstwa inteligencka, która właśnie za tych czasów była gnębiona, a wręcz mordowana, co też jest w ogóle super ciekawe dla mnie, która na przykład nie zna historii Chin, więc miało to taki walor trochę edukacyjny, bo w ogóle w tej książce jest bardzo dużo fizyki. Ale jeśli na przykład nie lubicie fizyki i jej nie rozumiecie, to też jakby nie ma się czego obawiać, bo w tej książce jest to tak wytłumaczone, że spokojnie jakby dacie radę. Polecam po prostu. Dalej mam książkę, która jest trochę inna niż wszystkie, bo jest to Wojna Światów. To jest w ogóle klasyk tego gatunku. I mam wrażenie, że ta książka się trochę zestarzała do innych książek tego gatunku i na tle na przykład Solaris, czy Problemu Trzech Ciał, czy właśnie Ambasadorii, to ona trochę a propos tego tematu kontaktu z obcą cywilizacją wypada trochę blado. Ale to, co jest najmocniejszą stroną tej książki, to bohater. Bo we wszystkich tych książkach, które Wam pokazałam i zaraz Wam pokażę, to są, wiecie, jacyś super inteligentni, mądrzy naukowcy, którzy ratują świat. A tutaj mamy everymana. Mamy człowieka, który po prostu ma tylko jedno zadanie. Przeżyć. To jest historia, jak pewnego dnia na ziemi spada coś, bo ludzie na początku nie wiedzą, co to jest. No i zbiera się tłum gapiów, w tym nasz bohater, i tak tam zaglądają, patrzą, aż wychodzi z niego istota, która zaczyna tych ludzi mordować. No i nasz bohater uzmysławia sobie, że on musi uciekać. Musi uciekać, musi zabrać swoją rodzinę, muszą opuścić swój dom. Wszystkie inne problemy, które miał, są nieważne. I jego najważniejszym zadaniem w tej sytuacji jest po prostu przeżyć. I nasz bohater który jest zwykłym cywilem, nagle znajduje się w centrum wojny. Nie tylko ten jeden statek ląduje, pojawiają się też inne. Nasi obcy przywożą swoje machiny wojenne, więc opanowują całe miasta. I jasne, mamy tutaj opis obcych, jak oni wyglądali, czym walczyli, jak te maszyny wyglądały. Mamy tutaj opis walk między ludzkością a Marsjanami, ale ta książka tak nie do końca jest właśnie o tym kontakcie, bo ta książka jest o ludności cywilnej w czasie wojny. Ta książka jest o tym, jak straszna jest wojna z perspektywy zwykłego cywila, który z dnia na dzień musi po prostu wyjść z domu i nie wie, kiedy wróci do niego. Musi wszystko porzucić, bo musi ratować swoje życie. Ja tej książki do końca nie polecam właśnie jako książkę o pierwszym kontakcie, tylko raczej jako książkę właśnie jak straszną rzeczą jest konflikt zbrojny. Okej, dalej mam książkę, która jest bardzo ciekawa na tle innych książek, bo jest to Odwet Oceanu. To jest książka o pierwszym kontakcie, ale ten obcy nie pochodzi z gwiazd, a pochodzi z oceanu. Ocean nagle zaczyna siać zniszczenie. Mamy tsunami, mamy powodzie, mamy podtopienia, ale też rekiny zaczynają atakować, na przykład w Paryżu krewetki wybuchają ludziom w twarz i ja wiem, że jak to opowiadam, to się wydaje takie, wiecie, trochę to brzmi jak jakiś taki horror klasy B i jasne, miejscami tak jest, ale ta książka, która jest z gatunku science fiction, jest taka bardzo science, w sensie naszymi bohaterami w tej książce to są naukowcy, którzy badają oceany, badają głębiny morskie. I my razem z nimi wchodzimy do tych laboratoriów. Tam jest na przykład opisane, jak ci naukowcy przeprowadzają swoje badania, jak te laboratoria wyglądają, bo one też wyglądają trochę inaczej niż, nie wiem, niż laboratoria, nie wiem, na przykład fizyków, którzy się właśnie zajmują kosmosem, no nie? I to, co jest w ogóle fascynujące, to to, że w tej książce pada takie zdanie, że my, jako ludzkość, wiemy mniej na temat głębin naszych oceanów niż na temat kosmosu. W sensie bardziej ten kosmos jest przez nas zbadany niż właśnie głębiny, które przecież znajdują się na naszej planecie.
I to jest fascynujące. I mnie najbardziej właśnie podobali się ci naukowcy. I żeby była jasność, to nie jest najlepsza książka science fiction, jaką w życiu przeczytałam. I prawdopodobnie Wy też tak o niej nie powiecie. Ale koncept tego, że obcy żyją na dnie oceanu, jest dla mnie fascynujący. I szczerze, ciężko mi znaleźć inną książkę, gdzie ludzie znaleźliby obcą, inteligentną formę życia nie w kosmosie. I dalej mam książkę, o której Wam też nie opowiadałam, bo przeczytałam ją w tym miesiącu, więc dopiero to zrobię na podsumowaniu miesiąca. Ale jest to książka, która w ogóle sprawiła, że siedzę tutaj i opowiadam na ten temat, bo to jest Kontakt Carla Sagana. To jest po prostu cud miód. To jest książka, gdzie naszą główną bohaterką jest naukowczyni, jest astrofizyczka, która pracuje w SETI. SETI to jest taki program, który... Oczywiście lepiej to sobie wygooglajcie, bo ja to tak powiem, wiecie, na chłopski rozum. Ja i fizyka to jest po prostu... To nie jest dobre połączenie. W każdym bądź razie SETI polega na tym, że oni słuchają szumu, żeby znaleźć właśnie dźwięki, które nie są białym szumem, tylko właśnie są wytworzone przez inteligencję. W sensie dźwięki, które nie są naturalne, a dźwięki, które są sztuczne. Na pewno coś źle powiedziałam, więc jeśli ktoś ma większą wiedzę, to proszę bardzo, możecie mi poprawić. I ta książka jest ciekawa na kilka sposobów. Po pierwsze, tutaj mamy kobietę, która wchodzi do świata naukowego i musi się mierzyć z tym, że jest od razu traktowana z buta, no bo jest kobietą, nie? Ten świat naukowców, świat fizyków jest taki, jest zdominowany przez mężczyzn i ona, no niestety daje jej się to odczuć, daje jej się odczuć, że cicho bądź, bo ty tutaj jesteś tam kobietą, to co ty możesz wiedzieć? Oprócz tego prowadzi ona badania dotyczące szukania obcej cywilizacji w kosmosie, więc niektórzy jej współpracownicy tak się trochę z niej, wiecie, no, tak się trochę z niej śmieją, że w ogóle co to za jakieś takie łuchu science ona tutaj wyczynia. Ale pewnego dnia ona otrzymuje wiadomość. Otrzymuje wiadomość, gdzie mamy liczby pierwsze. Po prostu ktoś wysyła liczby pierwsze na Ziemię. I tutaj zaczyna się tak naprawdę cała zabawa. Wydaje mi się, że chyba tutaj się zatrzymam. Mogłabym opowiadać, co dalej się dzieje, bo dalej się też dzieją bardzo ciekawe rzeczy, ale no nie chcę za bardzo spoilerować, bo to jest bardzo dobra książka i wydaje mi się, że to też nie o to chodzi, żeby ją tak, wiecie, opowiadać. Czuć, że tą książkę napisał astrofizyk i on wie, o czym on pisze, on wie, w sensie wydaje mi się, że bardzo mocną stroną tej książki są bohaterowie. I opis tego świata fizyków, astrofizyków, Że niektórzy się lubią, niektórzy się nie lubią, inni sobie pomagają, inni sobie, wiecie, kłody pod nogi rzucają. Było dla mnie tak fascynujące. W sensie to było super. Oprócz tego ta wiadomość, którą nasza bohaterka otrzymuje, jest zakodowana. I nasi naukowcy muszą tą wiadomość odkodować. I to też nie jest takie proste. W sensie muszą do tego użyć różnych teorii fizycznych. I ja się trochę bałam, bo ja wiedziałam, że ta książka jest miejscami bardzo fizyczna. Ale to jest napisane w taki sposób, że spokojnie ktoś, kto miał truje z fizyki, da radę. Tym bardziej, że są tutaj przypisy i nawet jak mamy taki trochę bardziej skomplikowany przypadek, jakąś taką bardziej skomplikowaną rzecz i te przypisy nam bardzo pomagają. Czytając tą książkę, odnosiłam takie wrażenie, że Carl Sagan tak trochę się wyśmiewa z religii. Że ta książka tak ma taki wydźwięk, że no, ta fizyka, że ta nauka jest taka super, a ta religia to jest taka głupia i taka dla głupich ludzi. Ale tak nie jest. Dlaczego tak nie jest? Musiałabym tutaj nawiązać do końcówki, a nie mogę tego zrobić, bo jakbym Wam opowiedziała końcówkę, to bym Wam zabrała całą zabawę z czytania tej książki, więc tego nie zrobię. Ale tylko zaznaczę, że jeśli macie takie wrażenie, to w ogóle tak nie jest. I końcówka właśnie tej książki rozwaliła mi mózg, naprawdę. Po prostu rozwaliła mnie. Po prostu głowa mi wybuchła, naprawdę. To, co jest w ogóle jeszcze ciekawe, bo ja czytałam opinię na Goodreadsie i wiecie, ja czytałam tą książkę w tłumaczeniu. Nie czytałam jej w oryginale, ale czytałam opinie ludzi, którzy czytali w oryginale, że ta książka jest językowo kiepsko napisana. I teraz tak, ja się z tym nie zgadzam, ale teraz wiecie, no czytałam tłumaczenie. W sensie jest możliwość, że tłumacz napisał to po polsku lepiej, w sensie poprawił błędy, które są w oryginale, ale wątpię, ale naprawdę wątpię, żeby pan Mirosław Jabłoński, który tłumaczył tą książkę, to zrobił. Bo raczej we współczesnych translacjach mówi się, że nie poprawiamy błędów. Jeśli błędy są w oryginale, no to zostawiamy ten błąd. Taka jest teoria translacji. A co więcej, mam też takie wrażenie, że Carl podszedł do tego jako naukowiec, bo jest tu kilka takich technicznych zasad dotyczących budowy, kreacji, konstrukcji powieści, który on zachował. Na przykład mamy tutaj drogę bohatera. To znaczy, jest taka zasada, że w powieści główny bohater na początku powieści jest inny niż na końcu. W sensie on Ta powieść to jest droga, nie? W sensie, że on musi przejść jakąś przemianę. No i jeśli bohater na początku powieści, na końcu powieści jest taki sam, w sensie nic się w nim nie zmieniło, no to powieść jest źle napisana. A tutaj kocham tą główną bohaterkę, bo ona, po pierwsze, to jest silna babka, która nie da sobie w kaszę dmuchać i ona jest taka, wiecie, zadziorna, ona potrafi odpyskować, ona, wiecie, ona nie da sobie po prostu, ona nie da sobą pomiatać, ale z drugiej strony to nie jest idealny człowiek. Ona ma wady, ona popełnia błędy, ona żałuje pewnych rzeczy. Ona ma ciężkie relacje w rodzinie i ona zdaje sobie sprawę, że no jest tak, a nie inaczej, troszeczkę też z jej winy. To jest bardzo skomplikowana bohaterka. Naprawdę mam takie poczucie, że Karl, pisząc tą książkę, wiedział, co robi. Nie ma tutaj przypadków. Dobra, i dalej mam siódmą książkę, która jest bonusowa. Mam wrażenie, że ten film już za długo trwa, więc naprawdę szybko, bo to też będzie szybki szpil, gdyż są to Syreny z Tytana. I to nie jest książka o pierwszym kontakcie, ale są tutaj obcy, którzy pojawiają się nawet nie na drugim, a na trzecim planie, ale ci obcy, w ogóle ten wątek dotyczący obcych to jest chyba jeden z najlepszych wątków, jakie w życiu czytałam w książkach. Ja mam też takie poczucie, że nie mogę Wam opowiedzieć tego wątku. To jest, co prawda, gdybym miała to zrobić, to jest naprawdę, nie wiem, 4 zdania max. Bo oni pojawiają się nawet nie w połowie, tylko gdzieś tam na końcu i mam takie poczucie, że no trochę bym za dużo tutaj zaspoilerowała, a nie chcę tego robić, bo ja sama lubię czytać książki bez spoilerów, więc nie chcę Wam też odbierać tej frajdy, ale wątek z nimi związany jest super. Jest przezabawny, jest naprawdę przezabawny, więc polecam. To jest taki bonusik. No, mój pies mi mówi, że pora już kończyć, więc tradycyjnie w opisie tego filmu znajdziecie mojego Goodreadsa oraz mojego Instagrama. No i widzimy się w następnym. Cześć! Luna, Luna nie. <laughs> Luna, proszę Cię, mogę to nagrać? No weź.